Ferie zimowe w placówkach Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej rozpoczęły się bardzo atrakcyjnie dla dzieci. W Spółdzielczym Domu Kultury odbył się bal kostiumowy, na który tradycyjnie zawitały królewny. Przy muzyce wirowały także motylki i biedronki.
I za rączki.
Natomiast w klubie Osiedla Kopernika dzieci wzięły udział w warsztatach plastycznych, na których wykonały upominki z okazji Dnia Babci i Dziadka, kolorowe ramki na zdjęcia dla babć oraz zakładki do książki dla dziadka. Ponadto dzieci opowiadały, w jaki sposób zamierzają spędzić ferie zimowe.
Dla babci na pewno dam moje zdjęcie, bo babcia bardzo lubi oglądać zdjęcia moje, a mamie to dam wspólne z rodziną.
Trudno było?
Mm, troszkę.
A co było najtrudniejsze?
Mm, przylepianie tych kokardek.
Dzisiaj wykonywaliśmy ozdoby na dzień y, babci. E, tak, upominki dla babci w formie ramek.
Ramek na zdjęcia, tak?
E, tak jest.
Ty aż trzy wykonałaś, trzy, trzy babcie, dla dwóch babci i jednej prababci?
E, to znaczy e, dla jednej babci, a dwie jakby na zapas. Może też dam babci.
Kiedy tylko pogoda sprzyja, dzieci chętnie wychodzą na lodowisko i popisują się swoimi umiejętnościami. Jednak największym zainteresowaniem cieszą się jednodniowe wycieczki, których zaplanowano na ferie aż pięć.
Zapisanych jest u nas ponad sześćdziesiąt osób, no dziennie uczestniczy czterdzieści pięćdziesiąt, w zależności jaki dzień. Oprócz właśnie zajęć w, sek- w tych feryjnych odbywają się również zajęcia w sekcjach kołach zainteresowań, także placówka nasza jest czynna tak jak w roku szkolnym.
Dzieci z placówek W S M odwiedziły również Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie, gdzie poznały technikę robienia kwiatów z bibuły.
Takie kwiaty z bibuły ludzie e, wykonywali. Bardzo rozpowszechniło się w sumie bibułkarstwo w dwudziestoleciu międzywojennym. E, Wtedy też e, handlarze w większości pochodzenia żydowskiego sprowadzali bibułę. Za niewielkie pieniądze można było to nabyć i w sumie wykonywaniem kwiatów z bibuły zajmowały się przede wszystkim kobiety. I tak naprawdę najwięcej czasu poświęcały na to właśnie w takim okresie, jak to jest teraz, w okresie zimowym. Tego czasu było znacznie więcej, wszystkie prace polowe już były wykonane. Było to też takie zajęcie, gdzie, przy którym mogły się spotkać, porozmawiać.
Okazało się, że tworzenie kwiatów z kolorowej bibuły nie jest takie proste.
Najpierw musimy przygotować bibułę, później pociąć na paseczki. W zależności jakie kwiaty będziemy robić, musimy albo są płatki, trzeba najpierw wyciąć, albo zwijać te brzeżki, później formować y, środeczki i te płat, jeżeli mamy płatki, kwiatuszki z płatkami, to te płateczki do, dokładamy jeden po drugim i wychodzi kwiat.
Okazuje się, że to wcale nie jest takie łatwe.
No, trzeba troszeczkę poćwiczyć, żeby wyszło, tak.
Dzieci lubią takie zabawy? Rob- lubią robić kwiaty z bibuły?
Niektóre już umią, a te, które nie umią, szybciutko się uczą, tak.
Dla mnie tak.
Dlaczego? Co jest najtrudniejsze?
E, robienie kwiatu, e, to bibułę, e, no, zwijanie.
Zwijanie. Zwijanie bibuły jest najtrudniejsze, tak?
Tak.
Dla mnie to takie aż trudne to nie jest.
Może trzeba poćwiczyć i na pewno się uda, tak?
Mhm.
Mhm. A które z tych kwiatów podobają Wam się najbardziej?
Najbardziej podobają mi się... E, no wszystkie mi się najbardziej podobają.
Mi też.
Na pamiątkę z barwnych warsztatów każdy wrócił do domu z bukietem kwiatów własnoręcznie wykonanych z bibuły. Drugi tydzień ferii zimowych w placówkach W S M zapowiada się równie ciekawie jak pierwszy. Nie zabraknie ciekawych zajęć w pracowni pradziejowego jubilera, zabaw na lodowisku, a także wycieczek, o których będziemy mówić w wydarzeniach już za tydzień.